That guy's cheating, by the way.
Dream, Dream! 66. He's in smoke.
Oh.
Nicely done.
There's one long. I don't know if he's
Nice shot.
Maybe.
Long.
Oh Oh my god.
my god!
Go short as well, I don't know.
Alright, think of the money.
How much you gonna give me?
$5.
Yeah!
I was only joking about I was only joking about the
Give me that $5.
4:15, left the club tipsy.
Dwa najdy poszły.
Feniks, ale on jest kurwa mocny. Feniks.
To są koty jakieś, nie?
No.
Ja tak serio to mnie zastanawia.
Feniks, Feniks, Feniks.
Feniks leży.
Idę po broń. O.
Too late, my friend.
Plecy długa skrócił.
Balon już.
Leży.
A jest 2 na 2. Macie dwa molo.
Co robimy?
Nie, możemy podejść na w sumie.
Mhm.
Do banku, Piotrek, gdybyś dał na schody.
Jest na besie. Leży.
Nice.
Plantuj.
Chowa się w kiblach już, co?
Plecy mamy.
Plecy Feniks. Masz molo jeszcze.
Rzucam molo.
Patrzę długą. Jest kible.
Jest, chyba na kiblach jest.
Musisz wychylać w ogóle.
Wychylcie razem albo w ogóle.
Nie wychylajmy.
Dobra, nice.
Ejsik!
Ładnie.
Yeah! Wziąłem się do...
Ale przecież otwartą mam buzię, jak gram.
Masz otwartą, czy masz wrażenie?
Nie wiem, mam wrażenie. <laughs> Albo mam otwartą, nie wiem. Nie widzę. Paka na respie, kto ją zostawił?
Jezu, jeden jest na szorcie, ma 30 HP.
No wiem.
Nie podchodzi, rzuć mu granata jak masz.
Nie, bo się boję.
One guy 10 HP.
Nie bój się, bo nie
Jest.
Okej.
Co?
Two mid.
So low.
One mid.
So low.
O kurde, co ja robię?
So low. Where
Dawaj Ace'a,
<laughs>
City,
pół HP już.
Nie dam rady.
city, it's low.
Dasz radę.
City?
City podobno, ale nie wiem, nie widziałem.
No nie ma go. Jak zrobię Ace'a, to jest tu. Chodź tu. Kurde, on teraz czeka na mnie już. Jeszcze jeden. Jest! Jest! Zrobiłam Ace'a! Jest!
Good job.
Dobra! Ale super! Jest! Ale super!